March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.
A patrzcie, jaki mądry chłopak, patrzcie, to jest, zaraz ciocia przyjdzie, ciocia ci w tormosie zapój, o już mężczyzna, już nie gęba.
Filmy?
Y, approved. Approved. To znaczy, nie wiem, co to znaczy po angielsku, ale approved, że tak powiem, approved.
To czekaj, muszę zrobić ciebie na tle, że polecasz.
A ja, ja nie wiem, co to znaczy, nie mogę polecić.
I teraz, teraz.
Stadion Narodowy. Y, nie polecam.
Dzięki.
Coś jeszcze chcecie wiedzieć ode mnie?
A co będziesz teraz robił?
Tak. Właśnie.
Teraz?
Teraz?
Teraz schowam kurtkę do, szat- do szatni, bo teraz właśnie przyszedłem do szkoły, jest e, ósma rano, e, jest fajnie.
Tak Ale naprawdę to nie.
A to by się...
Ja tutaj pokażę godzinę,
Pokaż Paweł zegarek. Pokaż zegarek.
On ma bardzo złą godzinę ustawioną.
że jest jedenasta trzydzieści siedem.
Super widać.
Nic nie widać, ale dobra.
Jest, jest widać wszystko.
Nie, nie, czy to widać?
Ja mam bardzo złą godzinę.
Jest widać, widać. Incepcja.
No. I teraz cię, no, ja...
Uciekasz z polskiego, tak?
No.
No i to...
I nagrało się.
Cięcie.
Nagrywam filmik, że właśnie Paweł Sikora ucieka z fizyki i, i kurczę, niech pani sobie to zobaczy. Widzi pani, tu jest jeszcze Karol, on też ucieka, jeszcze Nikodem, ale on chyba już uciekł. Nie wiem, gdzie on jest. Nikodem, gdzie jesteś? A tu jest. Widzi pani, zaraz pani pokażę. Widzi pani. Na gorącym uczynku przyłapany. Powiesz coś do kamery? Powiedz. Ucieka się. Widzi pani, niech pani zobaczy zegar. Jest, jest godzina dwunasta dwadzieścia, czyli to jest nagrywane teraz, a nie, że sobie to nagram kiedy indziej.
O, widzi pani, Paweł się nawrócił, jednak wraca. Ale ja mu nie wierzył. Tak naprawdę to nie wraca. Dobra, czyli Karol, Nikodem i Sikuś uciekli, no, dziękuję.
Jaki jest sens egzystencji takich wiewiórek? Co one robią? No chodzą, jeden skok, drugi skok i grzebie w ziemi. Jeden skok, drugi skok i znowu grzebie w ziemi.
Jedna lekcja matmy, druga lekcja matmy, kartkówka.